Tak jak wspominałem, mój dach. To, co było na dachu, leży tutaj. Oczywiście ta z boku przybudówka jest do zlikwidowania, bo tam będą kiedyś w przyszłości, jeżeli dostanę tą dotację, łazienki i szatnie. Dach wygląda oczywiście orynnowane, wszystko zrobione z podbitką. No i teraz musimy tutaj pozabezpieczać te płyty. O, tak jak widzicie. Super sprawa, co? Drzwi oczywiście też do wymiany, ale tędy nie będziemy wchodzić. No i zobaczcie, co się dzieje z płytą. O, to wszystko zaczyna odchodzić. O, także taki to jest, o, widzicie, budynek. Ale mówię, no, przy radzie naprawdę dobrych fachowców ten problem będzie zażegnany. No tutaj to wszystko trzeba porozbierać, bo jest wszystko źle zrobione, ale damy radę. Damy radę. Także chwalimy się dachem. Proszę, dach super zrobiony. To jest moja hala. To jest moja przyszłość, tu Eternit. Jak widzicie. Oczywiście z drugiej strony jest tak samo. Także nie ma tutaj co gadać. Pozdrawiam. Siła i honor. Hej!